Здесь так красиво, я перестаю дышать, yeah. Звуки на минимум, чтобы не мешать эти облака.
Siemanko wszystkim, na naszym kanale mam dzisiaj, kochani, dla Was specjalny odcinek dla osób, które wspierają mój kanał. Osoby, które nie wspierają, pewnie za jakiś czas zobaczą ten odcinek. Mianowicie mam dzisiaj taki głupi eksperyment, projekt, głupia moja ciekawość, co się stanie, gdy podpalimy taką szpulę lontu. Prawdopodobnie każdy z Was wie, że to będzie huch, ruch i tego nie będzie. Ale ze względu na to, że mam wspierających, tam jakieś tam drobne grosiwa od nich dostaję. Znaczy od nich dostaję jakieś tam po pięć złotych, chyba za dwadzieścia pięć i chyba są nawet osoby, które dały chyba za trzy po stówce. Oczywiście YouTube i państwo swoją dolę zabierają, no ale z tych groszy, które tam się uzbierają, można zakupić pirotechnikę na jakieś dziwne, głupie pomysły. Jeśli macie jakiś kolejny dziwny, głupi pomysł, który chcieli, chcielibyście, żebym sprawdził, napiszcie w komentarzach. Mianowicie, każdy z Was pewnie wie, że podpalę i się spali. Ale jak to będzie wyglądało, no też jestem ciekawy. Jestem bardzo tego ciekawy i tak wydać osiemdziesiąt złotych na taką szpulę lontu, to jest od groma pieniędzy i tak podpalić, żeby się spaliło, to tak jak wziąć banknot osiemdziesięciozłotowy i podpalić i spalić, nie? Nic szczególnego, no ale mamy lont szybki i lont wolny. I w dzisiejszym odcinku zobaczymy, może uda mi się nagrać to kamerą slow motion, może się uda jakoś to nagrać, żeby jakoś fajnie to wyglądało. Sam jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało. Jeszcze raz gorące podziękowania dla wspierających, a więc zapraszam Was na taki krótki odcinek z eksperymentem, co się stanie, gdy się stanie, gdy podpalimy dwa takie lonty. A więc lecimy z tematem. Mam nadzieję, że się uda, bo jest na czerwono. Kiwi, puszka, gaz do palnika, cały lont. Zobaczymy. O Jezu. Naprawdę? Zdechł głupi palnik. Dlatego gruby jest przygotowany i ma zapasowy. Ty, ale lipny lont. Dobra, i się pali. Oddalamy się na bezpieczną odległość. Czyli w moim przypadku jest chować się za szopkę. I zobaczymy, co to będzie. Jestem cholernie ciekaw. Nic się nie odzywam, ale efekt był. Jestem cholernie ciekaw.
Nie ukrywam, ale efekt był subcio. I deszcz zaczął padać. Ale gaz. Wrócę tu za sekundę, tylko idę po latarkę. Dobra, idziemy zobaczyć, co to, to, to się stanęło. Oprócz tego, że puszkę prawie całą przepaliło, już z niej zostało. Szpula nasza, kiwi, no całe i baniaczek z gazem nie, wy-, nie wygląda na zbytnio przejętego, bo nawet nie jest e, wypukły. No to zostaje nam jeszcze lont szybki i zobaczymy, czy będzie jakaś znacząca różnica. Nasz lont szybkopalny, zapalniczka z Pirohita i spray z Biedronki Delta Force za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, bierzemy teraz kamerę slow-mo. Ustawiamy ją tutaj. Mam nadzieję, że się uda nagrać. Mam nadzieję, że będzie gitara. Kurde, z jedną ręką to jest ciężko. Dobra, odpalamy sprzęcior. Kadarka, pozdro mordo, bo to od ciebie sprzęcior. Dobra, niech się kameruje. Tu chyba też już się kameruje, to jest druga kamera, żeby nie było. Kameruje się, kameruje się. Tu mamy lont szybki. Odpalamy. Długą. Ło! Ło!
To był epik. Ale ani zapalniczka, ani bond za trzy dziewięćdziesiąt dziewięć nie kipnął. Tam się plastik dopala, zobaczcie jak to wygląda. Widzicie? Wszędzie multum czerwonego żaru. Dobra. Ja się z wami żegnam, muszę teraz e, to zabrać, ale wiecie co jest najlepsze? Chwilę po nagraniu dotykałem tego spraya i wiecie, że był zimny? Zimny. Czyli e, lont szybki dosłownie bardzo szybko się spalił, a lont wolny no troszeczkę dłużej memła, mema, mema, memał e, ten karabinek. Patrzcie tam, nie wiem czy będzie widać, patrzcie. Jaka sauna poszła. Zaraz pomyślał, że sąsiedzi, że trawa się pali. Tak, więc e, to, można powiedzieć tak, to się szybko spala, gwałtownie się spala. E, to jest taki zastrzyk, przez dwie sekundy może jakaś temperatura, nie wiem jaka tam może być, trzysta czterysta stopni, no nawet muszą na te sześćset. No to przez te dwie sekundy nie było w stanie odpowiednio mocno nagrzać tego dezodoranta, żeby to po prostu wybuchło. Zaraz muszę stamtąd to zabrać, bo się pali plastik, a obok jest dezodorant i może zrobić kabum. Więc ja się z wami żegnam, naprawdę mordy, gorące podziękowania dla osób wspierających. To dzięki wam mogą powstać takie głupie, krótkie odcinki, sprawdzamy co się stanie gdy. I tyle, ja się z wami żegnam, ślicznie, trzymajcie się, wbijajcie do sklepu Pirohit oraz na Instagrama Machony sześć na dziewięć. Machony tam się pali, trzymajcie się, elo!